Cześć, to ja, Kamila, czyli Polka w podróży. Jest 7 rano, jadę właśnie nad jezioro Tonle Sap, czyli największe jezioro w Azji Południowo-Wschodniej.
Jezioro Tonle Sap to największe jezioro w Azji Południowo-Wschodniej. Zajmuje około 15% całej powierzchni Kambodży, a w sezonie deszczowym zwiększa swoją powierzchnię nawet 15-krotnie i rozciąga się od Angkor do samego Phnom Penh. Jezioro to dostarcza wodę dla połowy upraw Kambodży i daje ryby, które dostarczają ludności Kambodży połowę białka, które spożywają. Jest także jednym z najważniejszych połączeń transportowych w kraju. W porze deszczowej, od czerwca do listopada, rzeka Mekong odwraca swój bieg do jeziora, powodując jego zwiększenie. Staje się rozległym morzem śródlądowym. Jednak zanim wody zaczną opadać, minie jeszcze kilka miesięcy i dopiero w lutym jezioro Tonle Sap zaczyna wracać do normalnych rozmiarów. W jeziorze żyje około 300 gatunków ryb, węży, a nawet krokodyle. Koniec pory suchej, kiedy jezioro jest najmniejsze, a ryby muszą się tłoczyć na małej przestrzeni, jest najlepszym czasem dla rybaków, którzy są w stanie złowić dziennie ponad 200 kg ryb. W epoce Angkoru Tonle Sap było dla Khmerów tym, czym Nil jest dla Egipcjan, źródłem obfitości, które uwalniało siłę roboczą do produkcji wspaniałych pomników i tworzenia wysokiego poziomu kultury. W porze suchej Khmerzy przejmowali cofające się wody jeziora i wykorzystywali je do nawadniania upraw, dzięki czemu byli w stanie uprawiać 2 lub 3 rośliny rocznie. W porze deszczowej wykorzystywali podnoszące się wody szlaku wodnego do przenoszenia wydobywanych kamieni do budowy wielkich świątyń Angkoru.
Ponieważ ja kupiłam rower tutaj w Siem Reap, to wybrałam się na tą wycieczkę na rowerze. To jest około 12-14 km z Siem Reap. Zależy, gdzie w Siem Reap jesteście i zależy, jak daleko dojedziecie tutaj nad to jezioro. Więc to nie jest duży dystans. Dosłownie, nie wiem, 20-30 minut, żeby go pokonać. Ale to, co powiem, to że zanim kupiłam rower, to wypożyczyłam właśnie rower w hostelu i dostałam, no, mega niewygodny, ale tak strasznie niewygodny, że po przejechaniu 10 kilometrów chciałam go naprawdę <laughs> porzucić w lesie. Tak więc jeśli chcecie tutaj przyjechać na rowerze, to polecam, to nie jest ciężka wyprawa. Droga jest jakby prosta bardzo i płaska. Więc nawet na takim zwykłym rowerze miejskim, jaki ja mam, nie mam problemu tutaj przyjechać. Natomiast upewnijcie się, że ten rower ma przerzutki, I upewnijcie się, że jest on wygodny, bo zrobienie 25 km na niewygodnym rowerze będzie miało na pewno wpływ na to, co będziecie myśleć o tej tutaj wycieczce. No i po co się męczyć? Ja bym zrobiła to tak, żebym wypożyczyła rower, przetestowała go trochę. Jeśli jest wygodny, no to spoko. Polecam tutaj przyjechać rano, ze względu oczywiście na pogodę, na upały. Hi! Lub bardziej na to, że o 6 rano. Hi! Że o 6 czy 7 rano to mamy 24 stopnie, a nie 34. No, jesteśmy, można by powiedzieć, na prawdziwej wsi. Nawet droga się zrobiła szrytowa, już nie ma ładnego asfaltu. A to jest ciągle droga główna. Rzeczywiście zrobiło się bardzo biednie. 3 miliony ludzi mieszka dookoła tego jeziora, więc wydawałoby się, że infrastruktura, przynajmniej jeśli chodzi o drogę, będzie trochę lepsza. No ale jest jak jest. Tutaj biedę rzeczywiście widać. Nie ma żadnych fancy sklepów typu 7-Eleven czy supermarketów. Widziałam po drodze tylko stację benzynową. No proszę, ale kościół katolicki jest. Ojej. Hello. O Jezu, jak biednie.
I przewaga metalowych domów zbudowanych. No niektóre mają podstawy betonowe nawet, ale wiele ma podstawy po prostu z patyków. Wow, to nawet nie są belki, są po prostu grubsze gałęzie. No życie tutaj naprawdę musi być ciężkie. Jestem w Azji Południowo-Wschodniej od ponad pół roku. Ale szczerze mówiąc, ej, kurz. Ale szczerze mówiąc, takiej biedy to ja nie widziałam jeszcze. Trzeba pamiętać, że 70% Kambodżan żyje na wsi. Czy na terenach właśnie wiejskich. Czyli tak naprawdę około jakieś 12 milionów ludności pewnie żyje w takich warunkach. Wow. To są okolice miejsca, z którego odpływają łodzie po tym jeziorze. No, mocno, o wow, mocno podstawowe warunki.
Tak jak wspomniałam, dookoła jeziora Tonle Sap mieszka około 3 milionów ludzi. Wiele z tych osób w porze deszczowej musi ewakuować siebie, swoje rodziny i majątek, bo ich domy są po prostu zalewane. Wiele osób w tym regionie żyje z dochodu 1-2 dolary dziennie. Taka przeprowadzka i czynsz, który muszą zapłacić, mieszkając miesiącami u kogoś innego, powoduje, że te rodziny są w długach cały rok i nie mają możliwości ich spłacenia. Zmiany klimatyczne i masowe wyławiania powodują, że niektóre gatunki ryb zanikają, a dochód okolicznych rybaków jest z roku na rok mniejszy.
Rząd niestety nie śpieszy z pomocą. Aż trudno uwierzyć, że przodkowie tych mieszkańców kiedyś żyli dostatnie, w prawdopodobnie lepszych warunkach.
No cóż, ja się dalej pchać nie będę. Myślę, że dalej jest podobnie. To jest kładka do czyjegoś domu. Wszędzie śmieci, brud. No i biedota, no. Chociaż tutaj widzę, że ktoś ma luksusowy domek. Tutaj świetnie widać, jak wysoko w sezonie mokrym te wody się podnoszą. Ten dom jest na te fundamenty jakby, te betonowe pale są na wysokości, ja bym powiedziała, jakichś 3 metrów co najmniej. Jest port, z którego odjeżdżają właśnie łódki turystyczne. Idę zobaczyć, ile ta przyjemność kosztuje tutaj. Tutaj można wynająć łódkę za 28 dolarów.
I wtedy jakby ta łódka jest do Twojej dyspozycji. Jeśli macie grupę do 5 osób, no to te 20 dolców, 28 dolarów podzielić na 5 osób. Jeśli macie większą grupę, to też są tutaj różne opcje.
To tyle na dzisiaj ode mnie. Ogólnie bardzo polecam odwiedzić okolice Tonle Sap, jeśli jesteś zainteresowany, zainteresowana zobaczeniem prawdziwej Kambodży. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka i subskryba. Pozdrawiam, Kamila.